Halo, dzień dobry Państwu. Przejechałem kilka wyścigów e, tym kurczą McLarenem sześćset pięćdziesiąt S. E, startuję z siódmej lokaty. E, Badger, <laughs> o którym opowiadałem w poprzednim filmie, znowu jest w lobby. E, znowu startuję jako pierwszy. Ciekawe, czy będzie padać, czy nie będzie padać. Zaraz to tak samo na mapę zweryfikujemy na długiej prostej, no bo żeby się nie, nie dekoncentrować. dwa trzydzieści jeden, tak jak mówiłem, ogólnie bardzo ładny skin ma tam chłop. No i, i co? I będziemy jechać. Dobra, weryfikujemy. No, nie powinno padać, choć pogoda nie jest zbyt piękna. Dobra, skupmy się teraz na grze. Dobra, startujemy na prostej. Także super. Piękna zmiana biegu do czwórki, dobrze, bardzo ładnie. No i dobra, i siódma pozycja, jedna osoba wyszła. Pan z G T R-em. Zobaczymy co... Tu chłopak wyskoczył, dobrze. Coś tam, nie wiem, chyba komara próbował zabić. I tak mu się ręka omskła, wiecie, nie? O, tak. Okej. Dobra, koniec głupoty. Hamowanie. O, bardzo ciężko. Ale wyszedłem jakoś z tego. Zgas, minimum nie. I do pełna tam ogień. <laughs> Staram się nie przeklinać teraz, nie? Dobra, hamowanko tutaj do dwójki. I ogólnie ten McLaren tu bardzo ładnie się prowadzi. Można sobie tak dodawać gazu już na samym wyjściu. Tu nie próbowałem jeszcze opanować tego zakrętu, więc na trójeczce spokojnie z półgazem. I pełny ogień. E, praktycznie do końca. Tutaj spróbujemy z hamowaniem, bo też nie wiem, jak on się zachowa, także wyhamujemy sobie. No, można trochę szybciej to zrobić. Tu widzę, że jest potencjał w aucie. No i hamowanie tutaj na Apexie. Do trójki.
I tutaj panowie się biją, troszkę skorzystałem. I tutaj też do trójki. Tu pan Ferrari taki jest niepewny, boję się, że pan Toni to nie umie prowadzić, jak jedzie więcej osób koło niego. Tam jakiś wypadek był. Także mało co widzimy, ale doganiamy number three. Tutaj jednak zwolnimy, bo ostatnio jak próbowałem to na pełnym gazie zrobić, to zrobiłem tak jak kolega w Ferrari. A w sumie to ich puścimy, wiecie, nie będziemy się w to mieszać. Nie będziemy się w to mieszać, tu sobie na spokojnie przejdziemy. Tam pan ma i tak pół sekundy. Także jeżeli utrzymamy sobie taką lokatę, to pana Toniego przy spowolnieniu będziemy brali. Dobra, hamowanie tutaj do dwójeczki. Mocny skręt. I rozpędzamy się na długiej prostej z górki. Teraz dojeżdżamy do Cipana. Noga z gazu. I znowu noga na gaz. Pięknie, żeśmy się wyrobili. Tunel, tunel, tunel. I teraz tu pan z Ferrari jest po mojej prawej. Już jest za mną nawet. Późne hamowanie, oby nas nie wypchnął tylko. Troszkę wypchnął. I pan z Ferrari sam się wyeliminował. Na tym zakręcie, niech się tam bije z tyłu. Tutaj do dwójki i na dwójce już trzymamy to. O! Kłopoty Najmana troszkę. Dobrze jest, ok. Tutaj znowu nie chcę przesadzić, dlatego na trójce z półgazem. I jedziemy dalej. Pan Ferrari spadł chyba trzy pozycje dalej. Tutaj nie, na tej szóstce nie będę w to wchodził, jednak, jednak źle to zrobiłem. Za mało gazu raczej. W sumie go odpuściłem, także mój błąd. Hamowanie na Apexie, na trójce. Ja, coś, coś ślisko jest albo... Ty dziadu, ty.
Pan tu po moim aucie przejechał, po moim chodził. Gdzie pieniądze są za las? Halkie. Nie, nie nazwiemy go tak, jak to powinniśmy zrobić, bo to się nie nadaje do tego, żeby tak mu powiedzieć po nickname, trzeba go troszkę wyzwać, a że family content troszkę tutaj tworzymy, to postarałem się, żeby nie bardzo chamsko to zrobić. No i na moich plecach jest Ford Mustang. Ford Mustang, o pan z Mustanga. O dziwo, bardzo ładnie. G T Steve. G T Steve bardzo ładnie to zrobił. Tutaj na setce hamujemy. No i widzicie, moje błędy, nieopanowanie samochodu i moje błędy. Pexi wyprzedził. Ale bardzo ładnie żeśmy się utrzymali. Podoba mi się to. Próbujemy pchać za nim. Siódemeczka. I odpuszczę wyprzedzenie tutaj. Pan tam zyskał kilka sekund, ale... O, jeszcze jedno okrążenie nam zostało, także... Może się tu wydarzyć jakiś wypadek. Bardzo brzydkie felgi ma. Tak nie pasują do tego McLarena. Powinien dostać pięćset sekund. Wow, wow, wow. Zdekoncentrowałem się. To przez to jego felgi brzydkie. Już mam na swoim tyłku dwa McLareny. No i jeden wypad. A nie, nie wypadł, trzyma się. Co tu się dzieje? Proszę państwa. Moje błędy znowu, które mnie kosztują kilka sekund.
Ale tu number one gość wypadł, Badger. Przeciągnąłem bardzo długo. Nie wiem, czy nie za długo, chyba nie. Tam pan z niebieskim McLarenem z Badgera by zniszczył. Ostatnie okrążenie, najlepszy <laughs> czas. dwie minuty trzydzieści sześć sekund. E, coś pomieszałem, sorry. O nie, najgorzej, to telefon mi teraz dzwoni. O, udało się go... Nie, nie udało się go wyłączyć, kurwa. Kurczę. Chciałem powiedzieć. Kurde, jedną ręką prowadzę. O, udało się, nie dzwoni już. Wiecie, że na V R-ze to jest problem? Tym bardziej w takiej pozycji jak tu. Hamujemy. Pan numer cztery troszkę wypadł. Arton Fiona. Pan Fer- Ferrari bardzo dużo wszystkiego bokiem bierze, także nie sądzę, żeby się to udało, wiecie, dogonić go, choć jednak się udało. Ale nadal jestem czwarty, nie wiem, on jechał chyba czwarty? Mi się wydawało, że on jechał trzeci. I pytanie, czy tu mi się uda odeprzeć jego atak, bo to jest ostatnia szansa, kiedy mógł mnie zaatakować.
No i dojeżdżam jako czwarty. W ostatniej chwili udało się kolegę podgonić, dziesięć minut wyścig. Zaklaszczę se brawo. Steve. Ty, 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 Steve jest jako trzeci. Eee, Badger. Badgerowi coś się stało. Jako jedenasty koniec końców dojechał, tam coś ewidentnie poszło nie tak. No i dobra, i dzięki, i do usłyszonka.